Panie dyrektorze, ja chciałbym zapytać o oczekiwania, ale też kryteria Narodowego Funduszu Zdrowia względem inwestycji o takim charakterze uzdrowiskowym.
Na dzień dzisiejszy, proszę Państwa, te oczekiwania są bardzo sformalizowane, ale na szczęście to miejsce, w którym dzisiaj gościmy, już jest no, bardzo daleko zaawansowane w tym zakresie, dlatego że no, pierwszym elementem jest uzyskanie takiego pozwolenia z Ministerstwa Zdrowia, że miejscowość w ogóle może spełniać walory miejscowości uzdrowiskowej. Ta miejscowość już to spełnia. Po wybudowaniu bazy zabiegowej będzie miała status uzdrowiska, czyli w tym momencie staje się dla nas podmiotem, partnerem, który może przystąpić do konkursu, bo u nas to się oczywiście odbywa przez konkurs. Czyli jak ogłosimy postępowanie, to firma, która będzie gotowa, może przystąpić do konkursu.
Mhm. Gdyby pan mógł powiedzieć z perspektywy osoby, która funkcjonuje w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia, dlaczego warto rozwijać usługi uzdrowiskowe właśnie w takim przypadku miasta jak Lidzbark?
Proszę Państwa, przede wszystkim w ogóle warto rozwijać usługi uzdrowiskowe, bo rehabilitacja jest potrzebą, o której wiemy, że będzie podobnie jak usługi opiekuńcze, potrzebą, która będzie bardzo mocno narastała. Ze względu na to, że jesteśmy coraz starsi i to jest potrzeba naturalna osób w starszym wieku. A dlaczego w takiej miejscowości jak Lidzbark? To już troszkę powiedziałem. Lidzbark od wielu lat realizuje bardzo mądrą, bardzo spójną politykę miasta przyjaznego swoim mieszkańcom i przyjaznego ewentualnie gościom. Takiej usługi jak usługa rehabilitacyjna. Czyli po pierwsze jest miastem slow city, po drugie jest miastem pięknie wyremontowanym, po trzecie posiada trasy spacerowe, po czwarte parki, czyli jest takim miejscem, które a priori jest już przygotowane do takiej usługi właśnie no, odpoczynku i rehabilitacji.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.